Rozkaz, że mamy zebrać się na, na Miodowej i w, w, y, mamy wziąć, no, że
Spotkanie się tam odbyło. Panie Zygmuncie, drodzy Państwo, ponieważ zbliża się godzina W, przenieśmy się już do Warszawy.
nie, nie,
Zobaczmy, jak warszawiacy oddają cześć powstańcom.
bo ja mieszkałem na Bugaju, to było
To jest naprawdę niezwykły moment. Moment, na który właściwie chyba wszyscy czekamy przez cały rok, kiedy cała Warszawa, a teraz już w zasadzie cała Polska staje, bo to, co jest przepiękne i napawa optymizmem, to to, że rzeczywiście wszyscy Polacy tego dnia czują się powstańcami. Gdzie państwo zazwyczaj w tę godzinę W, no oczywiście już po powstaniu, przeżywali? Staraliście się być państwo ze swoimi kolegami?
po powstaniu.
Już po powstaniu, tak.